No nieźle, kurwa, nie?
<laughs>
Dobrze nam poszło. Balans dnia.
Nieźle zaszalałeś.
No. O chuj.
Jak nic prowizję biorą z...
Ej, próbowałem przez drzwi przejść, nie? Jeszcze nie mamy.
No co się pchasz?
Kurwa, nie.
Ty, telewizor możemy kupić.
Uuu. Grubo. Dobra, wszystko podokładane. Ogólnie nie mamy na ketchup, na jakieś tu puszeczki czerwone. To daję na sam dół, bo tego w ogóle nie mamy.
Tak.
I czerwona kola chyba też nie mamy, nie? Bo widzę, że chyba full jest.
No to już wziąłeś ją tu.
No, to wziąłem wszystko na dół. Ile kosztuje ten większy ten? 250. Jak będziemy mieli, można będzie kupić. Chociaż ketchupu nie, bo ketchup nie był ten ogarniany.
To się ogarnia.
Dobra, ja tu jeszcze chwilę mam.
Ciekawe, jakby tak wszystko powiększyć ceną było tak ponad 2 razy. Ciekawe, czy by kupowali.
Nikt by nie przyszedł. <laughs>
Nie no, wkurwieni by byli, ale by musieli kupić przecież.
Tak, to jedyny sklep w mieście, kurwa, i chuj. Nie?
No. Tak, tyle, tyle. Zapraszają, zapraszają. To jakaś baba z hot dogami się otworzyła?
A tam była i była. Co ty nie wiesz?
Nie no, świetnie dzień zaczęty.
Babę <laughs> z parówą nie zauważyłaś?
Najpierw 11,50, teraz 11,20, kurwa, i to kartą dwa razy.
O, to ty to masz dobrze.
Chlebek tostowy 29,40 teraz.
No.
No i dobra, i fajno.
O kurde, Grażynka, miałaś nie wołać na kasę.
Kurwa, latasz. Stąd i z powrotem. A, sorry, Grażynka. No jeżeli szybko zauważył. To co miałam cię wołać? Dobra, musimy się odkuć z tego wszystkiego.
Bo przez twoje to takie rozrzucenie. Czemu ty na tą babę się patrzyłeś?
Nie patrzyłem.
Wiesz, jak to wyglądało? A wiesz, jak to wyglądało? Ja tak się na ciebie patrzę, to tam półkę <laughs> I ona tak stoi koło ciebie, a ty tak jakby głowę w jej stronę skierowaną.
Nie patrzyłem.
Czy ty, kurwa, wyniosłeś kolejne pudło tam?
Nie. Grażynka, znowu mnie nie wołasz.
Ja pierdolę. Misiek, zobacz.
O, ale fajnie wydałem. 7 euro.
Wierzę.
Znaczy 7 złotów jeszcze, nie?
I tu puste kartony są.
Tak, moje.
Ja kulturalnie wywalam do tego. Się opierdalasz.
70, dobra. To mamy normalnie wzięte.
Miałam sprawdzić, czy mogę, kurwa, oszukać klienta. Teraz jak będziemy płacić gotówką, to sprawdzę.
Nie, no mówiłeś, że nie można.
No kurwa, kartą.
Bo już wcześniej chyba patrzyłeś.
Ale kartą nie można.
A tak, normalnie.
Muszę gotówką sprawdzić.
Już kasą, kasą.
No. Chociaż tak na 5 groszy. Będziemy na plusie. No i dobra, i teraz mam do wydania 29,55. No to zróbmy tak. A nie, bo mi się kasa teraz nie pokazuje. Teraz mi się dopiero kasa pokazuje. Dupa. Myślałam, że da się tutaj ich oszukać trochę.
O, jebać ich na hajs.
No, myślałam, że się uda.
5,90 będzie bił.
Tam dokładasz i dokładasz.
No bo ten ketchup chciałem dać tutaj już.
I wiesz, co jest najlepsze? Nie mam nikogo przy kasie, a baba płaci kartą. I ona jest przed sklepem.
Co ty mówisz?
No.
<laughs> Już wyszła. I dopiero pomyślała, że o, a może zapłacę.
Śmieć na podłodze. Idę.
Tak?
A nie, to nie jest kurwa śmieć. Bo to jest to twoje czytnik.
Skaner. Bogdanku.
Znaczy skaner.
Śmiecia od skanera nie odróżniła, patrz. Ty, ja z tych kurwa kartonów dom se zbuduję, nie?
Tu z daleka nie widać.
<laughs> Zobaczysz.
Ale coś ci się posypała wieża.
Nie? Nie, wszystko dobrze? Kurwa.
O, już mamy tyle pieniędzy.
O, rozjebać.
Jak fajno. Nie! Siedź na kasie.
No dobra, rozdupię na sam koniec.
Nie rozjebać kasy. Nie! <laughs>
Już widzę, że herbaty tu są potrzebne.
Znowu nam nic nie zostanie.
O, ale tutaj zwolniła się półeczka jedna, to dobrze też.
Tyle pieniędzy w dupę poszło, nie?
No.
Musi się wszystko zwrócić, a nie, że ty wszystko przepierdalasz. Nie może tak być.
Jak to nie?
Wróć!
<laughs> Ut, ut.
Chodź tu, kurwa.
A to pisze, <laughs> że chyba dostałem w łeb miotłą. <laughs> Kurwa. Chleb mamy, to mamy.
Zostaw, kurwa, tą kasę.
Margarinę mamy?
Przestań wydawać! Przestań pieniądze!
Apple juice mamy. Mleko mamy, to wszystko mamy.
Kurwa. Grażyna na kasę.
Już idę, już idę.
Grażyna na kasę.
No, jak kocha, to poczeka. <laughs> Je, przez kasy, je. <laughs>
Widziałam.
No. Ale dużo z lodówek jest. Dużo z lodówek nie mamy jedynie. Cat food. I tego drugiego cat fooda chyba nie mamy niebieskiego.
No, to trzeba otworzyć. Grażyna na kasę! Kurwa! Grażyna na kasę!
Już idę. Wiesz, że nam sushi doszło?
Dobra, idę otworzyć do ciebie. Wiem. Idę do wydania. Do widzenia. Raja na kasę. Do siebie. O, ten kurwa ile kupił wariat. Pan taki bogaty? 70 groszy do wydania mam. Proszę, wypierdalać. Jak ty tam latasz po tym sklepie? Grażyna na kasę? Tak.
Na kasę?
Grażyna na kasę.
Już jestem.
Wiesz? Gdzie ty kurwa jesteś?
Tak jest. O kurwa. <laughs> Ta miotła to najlepsze tutaj, kurwa. W tej grze. Jebniesz miotłą gościa. Aż go zmiotło.
Co ty żeś tu kurwa kupił jeszcze? Nie no, właśnie teraz zobaczyłam nasz stan konta. Pojebało cię?
Nowe rzeczy to są. To się zwróci. Zawsze się zwraca, mówię ci.
Ciekawe.
Kurwa, no żeś pozbierała wszystkie miotły gdzieś w chuja.
Musimy zakupić ten. To do sprawdzania konto tego, bo baba se chodziła po sklepie, chodziła, chodziła i wyszła.
Może być.
Okrada nas.
Czyli kolejna inwestycja po prostu. Nam się szykuje.
Tak. Przestań rozpierdalać pieniądze.
Nigdy.
Bożenka gra w jakieś dangę coś tam, dangę coś, no.
Chuju to mam.
Bo mi na Steamie mi wyskakuje w to gra. 31,70. Daisy jakiegoś robala chyba je na podłodze. Słyszysz? Słyszysz?
Co?
Mówię, że Daisy jakiegoś robala na podłodze je.
Biedronkę, bo skoczy jebana wleciała we mnie na pełnej kurwie, dostałem w czoło i ją rzuciłem o podłogę i zbiegła do niej.
Biedronka ci w czoło jebła? Słyszałeś to, Horacy?
Biedronka w czoło jebła.
Pana rozpędzona.
Więc to psuna po żarcie.
Najebana była jak. No bo ten żółtek lubi się bawić prawie umarlakami. Sadystka jest, bierze w pysk, wypluwa, w pysk znowu wypluwa. Nie no, 10,50 kartą. Chłopie, nie masz drobnych?
No właśnie. No kurwa, no prawie zmieniłem tą cenę. No ja pierdolę. <laughs> Jak mogłeś, no zaraz muszę od początku to, no. Jeszcze chłop jakąś margarynę tu zajebał, nie? Po drodze. No ja jebie.
<laughs>
<laughs> Taki biznes z tobą.
Ale zajebista jest ta miotła.
Pierdolę.
No. <laughs> Nie! Zostaw tą miotłę, kurwa. No kurwa, przez kasę mnie przerzuć.
<laughs> O chuj. Łączył się Rocky Balboa, o chuj. Z kartonem jebna.
U typa zajebała niechcący.
<laughs> Za łeb. <laughs> Zajebała łysą pałę tam mu, kurwa. Luźna łyda.
No bo się rzucam. Grażyna na kasę.
Teraz nie mogę, zmieniam cenę.
Grażyna na kasę.
Zmieniam cenę i chuj. Kocha to poczeka.
Grażyna na kasę.
Kocha to poczeka.
Ej, dobra, obsłużę za ciebie, niech ci będzie. Ale dziwnie tutaj na tej kasie twojej.
No inaczej tak, nie?
No.
Ja się tam przyzwyczaiłem do swojej...
O, ten typo się chyba obraził. Ej, ten co dostał w pizdę się obraził chyba.
Tak? No dziwi się?
Stoi tu.
Chuj wie, czy nas jeszcze nie okradł tam.
No się patrzy na mnie. Jaki kurwa stary. A, dobra. Bo laga jakiegoś złapało i to ja mam go obsłużyć, co nie? On se stoi tam, a ja obsługuję tu. 2,95 do wydania. Dziękuję, zapraszam wypierdalać. 22. Jeszcze pół godziny.
Dziękuję, zapraszam dalej.
Grażyna na kasę.
Co jest? O.
Dobra, obsłużę. Niech ci będzie. Kartą płacą i tak i tak.
Co jest do chuja?
Kurwa, jakie my ceny mamy. Równej na ten, ładnie 11,99.
Tak powinno być jak w Polsce, nie?
<laughs> Już, Dejziutku, zjadłaś? Biedroneczkę? Zjadłaś? Zjadłaś.
Kurde.
Coś ty tu rzucił?
Oddaj ten karton. Tutaj zmieniam cenę przy nim.
Nie. To ty zmienię, bo klient jest. No kurwa!
Kartę oddaj.
Obsługuję.
Gdzie mój karton? <laughs> Kurwa.
Wyjebałam to proszę.
No nie. Ej, tam były rzeczy, no. Strata jak chuj.
Ej, ale nie!
On nie był pusty.
Wystawiłam przecież tu na półce. Tu kurwa, pat jest wystawiony.
Ty kurwa niepoważny jesteś, na chuj to wystawiasz tu, jak tutaj.
Widzisz?
No i teraz dwie półki nam zajęło. Jesteś niepoważna.
Trudno.
Kompletnie. Ja pierdolę.
Dobra, zamknęliśmy sklep.
W końcu.
Wszystko trzeba kupić. Herbatki są? Są. Chleb tostowy. Nie ma chleba tostowego. Gdzie jest chleb tostowy? O, mamy jakiś big sushi, small sushi, smoked salmon. Uuu, krabika nawet mamy.
O, widzisz, no, same dobroci.
Ale ja chleba tostowego w dalszym ciągu szukam. Ty no, czy ja jestem ślepa, czy ja nie widzę
Dobra, pokupię tam rzeczy. Jesteś ślepa, jak moja.
Ty no nie widzę.
Psia karma. Możesz dokupić.
Psia, jaka?
Psia. Kocią żeś...
Psia, kocia, jaka?
Psia ci mówię. No, bo kocią żeś już rozjebała na półki.
Psia, dobra.
Tam, gdzie psia miała być.
<laughs> Wolę lasagne.
Niepoważne.
Wegańską lasagne kupować.
Wegańską? Co ty mówisz?
Dobra.
Nawet lodówek nie mamy.
No. Ej, to trzeba kupić.
Nie no, najpierw zamów. Potem będziemy myśleć, czy trzeba kupić, czy nie trzeba kupić.
No, no. Potem będziemy myśleć, jak to ustawić i gdzie to ustawić.
Tak jest.
No.
No, zielona herbata, jak możesz kupić. To kup.
Ej, poczekaj chwilę.
Tutaj coś było.
<laughs> Czekaj, dużo pieniędzy już wysłano.
I nie wiem, co to było.
Zieloną herbatę, green tea, dobra.
Tak. Tu coś było. Taki, tylko nie wiem co. Wiesz?
Nie mamy już pieniędzy.
O Jezu, jak tam nakupywała wszystkiego.
Mało właśnie kupiłam i powiedzieć, że zielona herbata.
Co ty? <laughs> Sushi nakupywała, kurwa, od chuja i wzięła. Resztę pierdolić tam, kurwa. Chuj, że w pizdu lodówki zajmuje to sushi, kurwa.
Lodówek nie ma.
Patrz, nie ma lodówek, kurwa, nawet na to jebane sushi, żeby rozłożyć. Poszedź, kurwa.
A sushi na te lodówki nie.
Ale patrz, ile zarobku, 20 dolarów zarobku będzie.
Tu zmień cenę. Chłopie, chłopie, tu cenę musisz też zmienić. Na dole w tej. Tutaj, tej.
To już zmieniam. Na razie zmieniam tego, no kurwa.
Ale nie w tej.
20 dolarów zmienić, to ty co myślisz, że co?
<laughs> Zaraz ci miotłą zajebie, to się pospieszysz.
<laughs> Kurwa, to sama będziesz to zmieniać. Zajem mi tylko miotłą. <laughs> A ja nie zmieniam tych cen, nie? <laughs> Sama będziesz to zmieniać.
Nie. Nie, bo ty będziesz mnie bił, jak ja będę zmienić.
Ty, jak to? Jak to wziąć szybciej? Ja pierdolę, nie?
Tyle sushi. Ci kurwa, ta psiakarnia. Aha, ja nie mam miejsca tu na półce w ogóle. O, tu coś. Trochę miejsca znalazłam. Co ty tak wolno zmieniasz tą cenę?
Ty no 20 dolarów, no pogięło cię, kurwa, jak to mam zmienić do chuja na szybko, no? Rozumiem 3 dolary, kurwa, nie 20, no.
No to nie przeżywa, jak myślę okres.
Ja nie mogę, no. To pół dnia zajmie.
Ty, bo będą coraz droższe rzeczy. Fajnie, abyś się dowiedziała, kurde, jak to wiesz, ogarnąć tam.
To.
No jak szybko zmieniać to.
A, że to pisanie.
No.
No właśnie muszę zobaczyć na ten właśnie, jak on zmieniał te ceny. Zaraz zobaczę.
Bo tutaj, no kurde, powiem ci.
Bo
Już grubo leci, no. Jak takie większe ceny będą, to oho.
ty, a my tak się staramy. Ciekawe, czy nam się zapisze ten dzień. A czy ta gra.
Nie no, zapisuję się normalnie, bo ja mam save'a z tego. Ja go odpalę z powrotem i zaproszę cię znowu do gry, to będzie git. Kurde, ostatnio lepszej gry my nie mieli ogólnie.
A, to ja mogę grać w tą grę kiedy wtedy nawet kiedyś, znaczy no, wtedy kiedy tylko ty jesteś.
Tak, tak, co ty myślisz?
O nie. To musiała na ciebie czekać, tak?
A ja sobie mogę sam grać, haha. Co ty tu jeszcze potentegowałaś? A tutaj jeszcze kolejny kurwa sushi nakupiła. <laughs> Rozjebała całe 1000 ileś tam kurwa na samo sushi. <laughs> O nie. A ona mi wypominać będzie lodówki albo kasę.
<laughs> Które zmieniasz?
Te na dole samej, nie?
To, co jest za 15,85?
Tak. Bo ja sobie zapisuję tak jakoś co trochę po prostu, żeby mi się nie usunęło.
To możesz za 27,90.
O, serio? Co ty nie powiesz?
Tak. Stoję na tobie,
Co?
ale faza.
<laughs> Jak buta widzę tutaj. <laughs> O kurde.
<laughs>
<laughs> Jak ty tam wlazła? Masz gówno na bucie.
Nie wiem właśnie.
<laughs>
Kurwa, sorry. <laughs> O, dobra.
Weszła mi w głowę z gównem na bucie, no.
Ja
<laughs> Ja pierdzielę.
chwila przerwy, bo teraz aktualnie wchodzę na ten filmik, zobaczyć, jak on zmieniał cenę.
Okej. To ja się tu jeszcze pobawię tymi cenami.
Dzień dobry, dzień dobry.
A ty sobie tam ogarnij.
Dobry, dzień dobry, witam.
Czy on tutaj?
No,
Dobra.
Mam do lat 45, powiedzmy, ten Enter nie.
Czekaj.
Nie może być więcej. Daj 4, daj 4,90.
Czekaj, kuźwa, to o ile mam przeniać?
Może być
Zaraz zobaczymy, co to będzie.
4, bo kuźwa ja już mam, mamy dolar 4, dolar 45, no to jest jakaś taka promocja na otwarcie.
No i właśnie, i on tutaj już
Uwaga, tutaj.
przewijmy, jak on będzie tutaj. Jeszcze raz.
Sklep otworzył.
A takie, wow, naprawdę tutaj mają. No dobrze, i co to teraz?
Ogólnie jak dasz cenę wyższą o dwa razy niż co, to Chińczycy nie będą chcieli kupować. Ja dosłownie pierwsze groszy taniej niż podwójna i nie? Jak masz wyższe 45, to tak.
Proszę Państwa, chciałbym zwrócić Państwa uwagę tutaj na zmianę ceny. Zobaczcie, że to scrollem tutaj zmienimy cenę. Patrzeć na ten skaner,
To jest sposób właśnie. Nie musisz scrollować, tylko użyj klawiatury.
czyli powiedzmy, a ty powiedziałeś, że maksymalnie ile dawać?
No nie możesz przekroczyć podwójnej wartości.
Dobrze, to zobaczmy metodę numeryczną. Dolar 50.
O, no i u nich działa to.
I co?
I jak? Co?
No, on se po prostu klawiatura numeryczna, klawiaturą numeryczną najeżdża na to i 7,20 se bierze przykładowo czy coś. A czemu u mnie to nie działa?
To znaczy, to już wszystko co?
Tak.
Za dwa to marketing.
Daj 4, daj 4,90, że nie 5.
Znaczy, kuźwa, to ile
O, jest, no działa, dobra.
Działa?
No, dobrze mówisz.
Jak działa? Co ty robisz? Jak ty to robisz?
4,30. O, jest, git. No to z boku. Tą ala kalkulatorową.
No ale no ja biorę i co?
No musisz włączyć, a działa ci te numeryczna w ogóle?
No ale ja biorę i mi nie działa.
Bo tam masz przycisk od włączania numerycznej i włączania, nie?
Dlaczego miałem? A i gdzie jest, Misiek, gdzie jest przycisk do włączania tej numerycznej klawiatury?
Gdzieś w lewym górnym u mnie jest numer coś tam, nie?
W lewym górnym jakiś numer.
No u mnie przynajmniej jest.
W lewym górnym to jest tu. Chyba, że...
O, coś tam, delay, pauza.
Nie, nie, nie.
Tu jest numer LK?
O, tak jest.
O, i poczekaj.
I teraz powinno działać.
O, działa. Dobra, jest.
Ale kozak, daj ty spokój.
Jaki lewy? Jaki lewy górny?
No, u Horatego jest lewy, a u mnie wychodzi na to, że prawy. Przestań, kurwa, bić tamtego. No i no! Nie bij mi, kurwa, mnie. No weź no! Głupi ty jesteś? To odłożyć skaner. Ty, rzuciłam cię skaner.
Lej go, lej go.
Jak to on mnie bije? No mnie bije.
Bij ją, używasz teraz.
Weź, bo pójdziesz do Żyda. Kurwa, ty jakie kung fu ty.
<laughs> No.
Nie, zamykam dzień, zamykam dzień.
O kurwa.
Koniec, kurwa, bicia.